Co to był za mecz, co to było za spotkanie? Istny pogrom, Bayern Monachium wygrywa 7-1, a także Liverpool kontra Inter 1-0, jeśli chodzi o zwycięstwo Interu, ale w sumie to przegrana Interu. No właśnie, dzisiaj zrobimy sobie analizę tych dwóch spotkań i także hat-trick Roberta Lewandowskiego. No to było przepiękna uczta, jeśli chodzi o wieczór piłkarski. Pogrom, jeśli chodzi o Bayern Monachium, deklasacja Salzburga, pokazanie praktycznie ich miejsce, jeśli chodzi o piłkę europejską i też hat-trick, przepiękne gole Roberta Lewandowskiego, w tym dwa z karnego po tak naprawdę tej nieudanych ostatnich meczach, ostatnich praktycznie spotkaniach, jeśli chodzi o Bayern Monachium, kiepskich wynikach i też po prostu brak goli ze strony Roberta Lewandowskiego, karta się odmieniła, bo rzeczywiście to wyglądało nie najlepiej. Natomiast właśnie zrobimy sobie analizę praktycznie tych dwóch spotkań. Oczywiście oprócz Bayernu będziemy rozmawiać też na temat Interu, bo tutaj była czerwona kartka. Inter pomimo tego, że wygrywa, to przegrywa, bo odpada, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Natomiast o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Przepiękny mecz. Bayern Monachium wygrywa tutaj 7-1, jeśli chodzi o Salzburg. Tak, widzimy, że Salzburg dopiero zdobył bramkę w 70. minucie, ale też pięknie tą bramkę też zdobył ten zawodnik Mauric Kjærgaard, tak? Kjærgaard, chyba tak się czyta jego nazwisko. Przepiękna w okienko. Manuel Neuer praktycznie tylko stał i patrzył. Nie wiem, czy myślał, że ta piłka nie trafi w ogóle w bramkę, w światło bramki. No, muszę powiedzieć, że rzadko się zdarza taka sytuacja, żeby Neuer stał i patrzył, jak piłka wpada do bramki, ale bardzo ładna piłka, tylko wydaje mi się, że też naszła mu ta piłka dobrze, tak? Nie ma co się oszukiwać, to troszeczkę była kwestia szczęścia. Natomiast no właśnie, Neuer wraca, można powiedzieć, że przynosi szczęście, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Kapitalna dyspozycja Roberta Lewandowskiego, zdobywa bramkę z karnego w 12 minucie, 21 minucie, a także w 23 minucie, tak? Absolutnie deklasacja, jeśli chodzi o tutaj Bayern Monachium. Gnabry zdobywa bramkę w 31 minucie, Thomas Müller wpisuje się na listę strzelców w 54 minucie i w 83 minucie, a także Leroy Sané zdobywa bramkę w 85 minucie. Ludzie, co to była za bramka? To po prostu to było tak wyśmienite, tak? To był jakiś deser praktycznie, jakiś tutaj najpiękniejszy, najwspanialszy deser. Robert Lewandowski odgrywa piłkę, jeśli chodzi o Sané w polu karnym z piętki. Sané wchodzi z całym impetem, z całą praktycznie prędkością, można powiedzieć na pełnej no ale nie będziemy tutaj mówić żadnych takich brzydkich słów. Wchodzi praktycznie na pełnej prędkości w to pole karne i oddaje strzał przepiękny na bramkę. No kapitalne gole. Gnabry też po prostu ładny gol, bo ostatnio ten celownik nie był dobrze wycyrklowany. No kapitalne praktycznie spotkanie.
Kolejna sprawa. Robert Lewandowski, który pokonuje trzykrotnie, tak, bramkarza Salzburga, ale dwukrotnie, jeśli chodzi o karny. Drugi karny zdobyty, strzelany praktycznie w to samo miejsce. Wyczuł tutaj bramkarza, chociaż poczekał do samego końca i widział, gdzie on się rzuca. I w tym samym praktycznie miejscu nieprawdopodobna sytuacja. No absolutnie, kto nie ogląda tego meczu, nie żałuje, bo Robert Lewandowski, mamy tutaj właśnie hat-tricka. Widać było zadowolony po tym spotkaniu, tak. A tutaj jeśli chodzi o właśnie grę, Serge Gnabry zdobywa bramkę właśnie w 31 minucie. Tak myślę właśnie, bo jeszcze tutaj zrobimy sobie analizę, jeśli chodzi o zawodników. No ale wiadomo, że Bayern Monachium był lepszą drużyną. Pierwszy mecz tego nie oddał. Pierwszy meczu po prostu były problemy zdrowotne, była informacja wielu piłkarzy, tam koronawirusa i tak dalej, koronawirus. Miller też zdobyła dwie bramki, bardzo ładne bramki. Też po prostu były tutaj pretensje, bo ostatnio zdobył bramkę samobuja, tak, strzelił. Chociaż czy ja wiem po prostu, czy mieć pretensje, podaję, że Miller to była jego pierwsza bramka, jeśli chodzi o występy w Bayernie Monachium, przynajmniej od lat, jeśli chodzi o samobuja, więc no nie miałbym tutaj pretensji, tak, czasami może się zdarzyć, natomiast teraz bardzo szybko się zrewanżował, tak, no i Sané, przepiękna bramka, absolutnie, to jest po prostu na pamięć. Znaczy ja byłem zdziwiony, bo Sané szedł z takim impetem, Robert Lewandowski odegrał mu taką tą piętką, że rzeczywiście po prostu, no bo czasami może być odegranie piętką i by poszedł na boisko, ale on biegał taką prędkością, nie wiadomo, w obrazie telewizyjnym to tak się wszystko fajnie wyglądało, natomiast jakbyście byli na boisku, to nie wiem, czy było takie łatwe, żeby po prostu wycelować, tak obliczyć praktycznie tutaj nabiegnięcie Sané. Przepiękny, przepiękny mecz praktycznie. Zobaczmy sobie też wiadomości, jakie się pojawiły. Rekordowy hat-trick Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski znów bohaterem, Bayern w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Bayern Monachium kontra RB Salzburg. Robert Lewandowski zachwycił niemieckie media. Liga Mistrzów, Bayern Monachium kontra FC Salzburg, popis Lewandowskiego, Liverpool i Bayern w ćwierćfinale. Klasa światowa, popis Lewandowskiego w Lidze Mistrzów. Klasa światowa nie tylko faktem, że zdobył gola, zdobył tego hat-tricka, tak, w tym spotkaniu, ale też gra, dyspozycja, to jak asystował przy bramce właśnie chociażby tutaj Sané. No kapitalna sprawa. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj może na składy, no nie, na przebieg też nie, na statystyki, tak, chociaż statystyki nie grają. Czy według statystyk Bayern Monachium był lepszą drużyną? No widać tutaj po statystykach, że był lepszą, tak, faule mamy 8 do 14, jeśli chodzi o Bayern Monachium 8, więcej razy faulowali piłkarze RB Salzburga. Posiadanie piłki, duża przewaga, jeśli chodzi o Bayern Monachium, strzały 18 do 7, strzały na bramkę 9 do 4.
Więc no, duża przewaga, jeśli chodzi o Bayern Monachium, ale też nie jest sytuacja taka, że RB Salzburg nie ma tych strzałów na bramkę. I posiadanie piłki przewaga, podania też duża przewaga Bayernu, dwukrotna praktycznie, celność podań no dosyć wysoka, bo zawsze tam jest około 80%, w tym spotkaniu była dosyć wysoka celność podań. Miejmy nadzieję, że w końcu właśnie tutaj Nagelsmann popracował nad tym aspektem podczas treningów, bo to szwankowało. Rzuty rożne 6-2, czerwone kartki 0, spalone 2 po stronie Salzburga. No i tak to właśnie by wyglądało. Dobra, mecz na Allianz Arena, kapitalna atmosfera, kibice byli też no kapitalne po prostu spotkanie. Warto było czekać po tych niemrawych ostatnich spotkaniach, jeśli chodzi o ligę. Przechodzimy do kolejnego spotkania, a mianowicie Liverpool kontra Inter Mediolan. Mecz, który A nie, przecież ja miałem to ocenić jeszcze piłkarzy. No czemu nie mówiliście właśnie, no. Przechodzimy tutaj jeszcze do oceny właśnie piłkarzy. Dobra, ziomeczki, gdzie są te składy? Właśnie, mamy tutaj naszych ziomeczków, to jest tak: Neuer, Süle, Pavard, Hernandez, Musiala, Sané, Coman, Robert Lewandowski, Thomas Müller, Kimmich, Gnabry. Zobaczmy sobie, że tutaj były zmiany Musiala, Hernandez, Gnabry, Süle, tak, Coman, sporo praktycznie tych zmian wprowadzał tutaj Nagelsmann. Natomiast Neuer, bardzo dobry występ, nie obwiniam go o tą bramkę, nie miał szans. Bardzo dobry występ Sané, Müllera, Roberta Lewandowskiego, Gnabry'ego. Musiala troszeczkę tam skiksował, był bliski tego, żeby zdobyć bramkę. Coman też bardzo dobry występ. Kurczę, kogoś tutaj by można było skrytykować. Hernandez troszeczkę słabo grał moim zdaniem. Süle też dobry mecz, chociaż Süle ostatnio miał lepsze mecze praktycznie tutaj ligowe. Wszedł Upamecano, wszedł też Eric Maxim Choupo-Moting, Bouna Sarr, Roca, Kouassi wszedł. No tutaj ja wiem, wiecie, po prostu takie mam zdania na temat niektórych zawodników, tak? Choupo-Moting wiadomo, jako ten joker na podmęczonego przeciwnika miałby się wpisać na listę strzelców, ale tak się nie stało. No, nie oceniam tych zawodników, tych co wchodzili z ławki rezerwowej, bo byli zbyt krótko, ale powiem tak, Sarr, Roca słabo i Kouassi, tak? Tak bym to po prostu ocenił. Upamecano troszeczkę lepiej to właśnie wyglądało. Dobra, jako dwumecz widzimy 8-2, absolutna dominacja, jeśli chodzi o Bayern Monachium. I mamy kolejne spotkania, więc Liverpool kontra Inter Mediolan. To też było fajne spotkanie. Dużo tutaj było takich gry nerwowej, aktorskiej. No, fajna sprawa. Vidal mamy tutaj i Thiago, a więc byłych zawodników Bayernu Monachium. Zresztą było to widać przed tym meczem. Tam poklepali się, pogadali chwilę praktycznie, jak wychodzili z tunelu na murawę. Teraz rywalizowali przeciwko sobie w zupełnie innych drużynach. Natomiast tak, to spotkanie zakończyło się ostatecznie zwycięstwem Liverpoolu, natomiast zwycięstwem Inter Mediolanu w tym spotkaniu. Zobaczmy sobie też na statystyki. Tak, tutaj te statystyki.
Wyglądają w ten sposób: 12-6 po stronie Liverpoolu, strzał na bramkę 2-3. Posiadanie piłki 63% do 37%. Aczkolwiek moim zdaniem Inter dobrze grał, tak? To nie była po prostu zła gra Interu Mediolan. Dobrze po prostu grali, zdecydowanie lepiej grali w tym spotkaniu niż w tym pierwszym spotkaniu, tak? I tutaj mamy też żółte kartki 3-3, czerwone kartki 1. Mamy tutaj po prostu zawodnika, który miał wylot z właśnie wylot praktycznie z boiska, to był Alexis Sanchez. Wyleciał w 63 minucie, natomiast na listę strzelców wpisał się też Lautaro Martinez w 61 minucie. Ładna bramka Lautaro Martineza, aczkolwiek powiem w ten sposób, że Inter Mediolan miał więcej szans na to, żeby zdobyć gola, troszeczkę szczęścia im zabrakło w tym spotkaniu. Tak to wyglądało. Zresztą kapitalny tutaj parada Vidala, tak, widzieliście to? Wybił piłkę praktycznie, która szła na bramkę, stuprocentowa sytuacja. No kapitalna tutaj parada Vidala, można powiedzieć, obronił tutaj sytuację, bo była to by jeszcze większa przegrana Interu Mediolan. Zobaczmy sobie może na wiadomości, jakie się pojawiły. Liga Mistrzów, Liverpool FC kontra Inter Mediolan, skrót meczu, Inter Mediolan postraszył Liverpool, wygrana tutaj Nerazzurrich nie wystarczyła do awansu. Liverpool kontra Inter, zapowiedź. Tutaj nie ma nic ciekawego, w sensie po prostu to są starsze praktycznie wiadomości, tak? Ja mówię o tych najświeższych, no bo zapowiedź, no już po meczu jest. Liverpool kontra Inter, szczęśliwa porażka Liverpoolu, wynik i relacja Liga Mistrzów, multiliga storkowych meczów. No nie wiem, co tutaj za wiadomości wchodzą dziwne. Dobra, myślałem, że coś się pojawi ciekawego. Zobaczmy sobie jeszcze na składy, jeśli chodzi o to spotkanie. Alisson, bardzo dobry występ tego bramkarza, aczkolwiek jedna czy takie dwie praktycznie parady, interwencji Alissona były niepewne, muszę powiedzieć. Tutaj bym też po prostu powiedział w ten sposób, Jota, kiepski występ moim zdaniem. Thiago Alcantara, średni występ, Mohamed Salah zdecydowanie trochę lepszy występ. Alexander Arnold, bardzo dobry występ, taki po prostu tak bardziej ofensywny miał styl gry w tym spotkaniu. Następnie mamy Alexis Sanchez, dostał czerwoną kartkę, Lautaro Martinez, fajny gol, Vidal bardzo dobry występ, żółta kartka, ale też trzeba było po prostu trochę w ten sposób grać, żeby zatrzymać tutaj Liverpool. Dumfries, Brozovic, Calhanoglu też dobry występ moim zdaniem. I potem mamy tutaj De Vril, jeśli chodzi o spotkanie, Bastoni i Skriniar. Ja bym słabo ocenił Bastoniego, Perisic miał pewne przebłyski, ale też bym po prostu go ocenił fatalnie. Zresztą Perisic to też był zawodnik, który występował w Bayernie Monachium, więc zobaczmy sobie, ile tutaj było tych zawodników, tak? Aż trzech byłych zawodników Bayernu Monachium, jakby niech nie więcej. Więc tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o to spotkanie.
Jeśli chodzi właśnie o to spotkanie w tym meczu. Natomiast mamy tutaj właśnie dwumecz 2-1, tak, to właśnie Liverpool wygrywa 2-1. Więc gdyby rzeczywiście Inter Mediolan jeszcze raz wpisał się na listę strzelców, no tutaj byłaby dosyć ciekawa sprawa, dosyć ciekawa sytuacja. No i też ta czerwona kartka, bardzo brutalny faul Alexisa Sancheza, który mógł się skończyć bardzo dużą kontuzją tej piłkarza Liverpoolu. Moim zdaniem dobra decyzja, od razu wyciągnął czerwony kartonik. Sędzia, zresztą to jest sędzia, który po prostu nie lubi tutaj dyskusji, bardzo szybko reaguje. Natomiast tutaj co jeszcze bym mógł opowiedzieć o tym spotkaniu w sensie kogoś wyróżnić na plus czy też na minus. Zobaczmy sobie może na przebieg tego spotkania. Gagliardini, Bastoni, żółta kartka, no to już końcówka, 85 minuta. Też to jest jakby oczywista sprawa, tak, no bo tutaj końcówka tego spotkania mieli szansę jeszcze praktycznie doprowadzić do remisu, no ale to się nie udało, tak, to się praktycznie udało. Podoba mi się Inter Mediolan, tak? Podoba mi się po prostu, jak Inter jest prowadzony, jest zdecydowana różnica na plus, jeśli chodzi o właśnie tutaj Inter Mediolan. Jeśli chodzi o praktycznie tutaj Inzaghiego, który prowadzi Inter Mediolan. Ambrosi wszedł, Darmian wszedł też, Vecino i Korea, tak? Korea, chociaż muszę powiedzieć, że po Korei większe były oczekiwania właśnie, że wejdzie na to spotkanie. Moim zdaniem troszeczkę tutaj zawiódł. Anderson wszedł, Diaz, Anderson moim zdaniem słaba zmiana, Naby Keita też po prostu moim zdaniem słaba zmiana. No ale mówię, no z reguły nie oceniam zawodników, którzy wchodzą w ciągu meczu. Natomiast tak to właśnie wyglądało. Tak to właśnie tutaj wyglądało, jeśli chodzi o to spotkanie. Więc tutaj mamy Bayern Monachium kontra Salzburg. Bayern idzie dalej, natomiast Liverpool kontra Inter. Liverpool idzie dalej. Tylko wydaje mi się, że też no, nie ma co się oszukiwać, tak? No, Liverpool był lepszą drużyną i w tym pierwszym spotkaniu, w tym drugim spotkaniu. Trochę więcej szczęścia Inter, gdyby miał, to rzeczywiście mogłoby dojść tutaj do remisu. Natomiast no tak się nie stało, tak się nie stało. Dzisiaj są kolejne spotkania, więc Manchester City kontra Sporting, Real Madryt kontra PSG. Jedno z tych spotkań będzie transmitowane w telewizji polskiej, w ogólnodostępnym paśmie, bodajże Real Madryt kontra PSG, więc na pewno tutaj, no bez żadnej kryptoreklamy, tylko tak po prostu informuję kibiców. Natomiast mamy tutaj ciekawą sytuację, jeśli chodzi o Bayern Monachium, bo ja jeszcze bym może wrócił, bo przed Bayernem kolejne dwa spotkania i zobaczymy, czy Bayern Monachium zaprezentuje taką dobrą dyspozycję. No bo ostatnio to nie wyglądało zbyt kolorowo. Remis z Bayerem Leverkusen 1-1. No a teraz czeka praktycznie Hoffenheim, który ostatnimi czasy dobrze się prezentuje, jeśli chodzi o Bundesligę. No i potem Bayern kontra Union Berlin 19 marca.
19 marca. Tak to właśnie wygląda. Potem przerwa na reprezentację aż do 2 kwietnia. Dopiero 2 kwietnia będzie Bayern Monachium podejmował Freiburg. Więc tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o to spotkanie. No muszę powiedzieć, że fajne te spotkania były, kapitalne praktycznie tutaj te mecze. Dwa wczorajsze, Bayern kontra Salzburg i Liverpool kontra Inter. No na pewno zabrakło tutaj, były większe oczekiwania, jeśli chodzi o bramki, żeby mogło być więcej tych bramek w tym meczu Liverpool kontra Inter. No mówię, troszeczkę więcej szczęścia, gdyby Inter rzeczywiście miał, to tutaj no, mogło to by wyglądać bardzo ciekawie, tak? Mogłoby to wyglądać bardzo ciekawie, jeśli chodzi o te spotkania. Zobaczmy sobie jeszcze, jeśli chodzi o Bayern Monachium kontra Salzburg. Salzburg praktycznie tutaj jestem ciekawy jednej rzeczy, co Wam chciałem właśnie powiedzieć, jeśli chodzi o temat zmian Salzburga, bo wszedł po prostu Kamil Piątkowski, tak? O tym właśnie chciałem powiedzieć, bo przecież zapomnieliśmy kompletnie o tym, że w tym spotkaniu wystąpił też Kamil Piątkowski, aczkolwiek moim zdaniem występ Kamila Piątkowskiego bezbarwny, kiepski, tak, nie ma co się oszukiwać. No nie dojechał po prostu, jeśli chodzi o to spotkanie. Zresztą Bayern Monachium wysoka poprzeczka postawiona. Czy po prostu byłaby tutaj duża różnica, jeśli chodzi o Piątkowskiego, który wystąpiłby od pierwszej minuty pierwszej minuty tak, tego spotkania? Raczej nie, tak, wiadomo, że było, że no raczej po prostu Bayern Monachium nie wypuści tego zwycięstwa, a Salzburg tutaj no i tak by przegrał to spotkanie, chociaż po prostu tutaj muszę powiedzieć, że Piątkowski moim zdaniem tam zawinął, tak, w istotnych, kluczowych praktycznie momentach tego spotkania, także no troszeczkę tam ma za uszami akurat podczas tego spotkania, tak, w sensie piłkarskim, w sensie gry. Sesko, Tiani i też mamy tutaj Kjærgaard, który zszedł z boiska. No kapitalna bramka tego zawodnika w okienko, tak, no tutaj Neuer praktycznie bez jakichkolwiek szans. Bez jakichkolwiek szans, jeśli chodzi o to spotkanie. Także no, trener Salzburga, który miał takie wyśmienite samopoczucie po tym pierwszym spotkaniu, no jednak tutaj musi przełknąć czarę goryczy właśnie po tym drugim spotkaniu, bo jednak no, Bayern Monachium pokazał kompletną dominację, tak, a absolutna dominacja. Aczkolwiek no ja nie chciałbym znowu, żeby to była taka sinusoida, tak, że właśnie teraz pokażą dominację taką dużą, zwycięstwo wysokie 7-1, potem kolejny mecz ligowy i będziemy po prostu jakiś mdły, tak, z Hoffenheim tam wygrają ledwo 1-0 na przykład, będą się cieszyć, tak? No bo będą mieć tą zaliczkę, tak, jeśli chodzi właśnie o tą Ligę Mistrzów i powiedzą, no, że udowodnili jakość piłkarską i tak dalej. Muszę powiedzieć, że Gdyby to spotkanie Bayern Monachium przegrał i Bayern Monachium by odpadł z Ligi Mistrzów, no tutaj posada Nagelsmanna zaczęłaby się kiwać, zaczęłaby się praktycznie chwiać ta posada. Nie wiem, czy by stracił praktycznie pracę. Moim zdaniem jest to słaby trener. Tak. Co ciekawe, moim zdaniem do Bayernu może przyjść Hoeneß, a więc bratanek Uliego Hoeneßa, właśnie z Hoffenheim, który naprawdę dobrą tam robotę wykonuje, dobrze się prezentuje. Inna sprawa, że też ma tam dwóch takich kluczowych zawodników wybijających się z grona pozostałych zawodników, którzy ciągną tą drużynę. Natomiast moim zdaniem no, Hoeneß prędzej czy później zostanie trenerem Bayernu. No pytanie, czy to nie za wcześnie, no ale zobaczymy. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie na temat tego spotkania. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!